Dzień dobry. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 3.4. Zapoznajmy się z treścią zadania. Zamień wszystkie liczby binarne z pliku anagram.txt na ich odpowiedniki w systemie dziesiętnym. Następnie spośród otrzymanych liczb dziesiętnych podaj, ile jest takich, w których nie występuje cyfra 0. Podaj Liczbę, która ma największą sumę różnych cyfr. Jeśli liczb, które mają taką samą największą sumę różnych cyfr, jest więcej niż jedna, podaj tę, która występuje jako pierwsza w pliku z danymi. Przykład. Dla liczby 20462 suma jej różnych cyfr to 12. Dla liczby 344 suma różnych cyfr to 7. Dla danych z pliku przykład TXT prawidłową odpowiedzią jest 81 i 895. Dobrze, chyba możemy przejść do naszego języka Python. Jesteśmy już w języku Python. Zanim zaczniemy pisać skrypt, przypominam, że aby poprawnie działał skrypt, pliki, które zostały dołączone do egzaminu maturalnego, muszą być umieszczone w tym samym folderze, w którym piszemy skrypt. Ja właśnie tutaj dołączyłem wszystkie potrzebne pliki. Otwórzmy sobie plik przykład txt. Zatem stwórzmy sobie zmienną plik i na tej zmiennej wywołajmy sobie funkcję open. Jako pierwszy parametr będzie nazwa naszego pliku, czyli przykład txt. Jako drugi parametr podajemy, w jaki sposób będziemy na nim pracować. Chcemy go otworzyć tylko do od odczytu. Dlatego w apostrofie R. To, że otworzyliśmy plik, nie znaczy, że już mamy dostęp do jego zawartości. Musimy oczywiście stworzyć kolejną zmienną. Ja nazwę ją wiersz. Teraz nasza zmienna plik jest obiektem, na którym możemy wykonywać różne funkcje. Skorzystajmy z tego. Plik. Kropka. My oczywiście chcielibyśmy wywołać na tej zmiennej funkcję Redlines. Funkcja Redlines odczyta nam zawartość wszystkich wierszy w naszym pliku tekstowym. Redlines. Sprawdźmy, czy poprawnie otworzyliśmy nasz plik i zaimportowaliśmy wszystkie dane. Czyli Print, wiersz. Uruchamiamy. Jak widzimy w konsoli, Poprawnie zaimportowaliśmy wszystkie nasze liczby binarne. Poza liczbami binarnymi zostały dodane ukośnik N. Taki symbol oznacza przejście do nowego wiersza, czyli po prostu Enter. My oczywiście nie będziemy go chcieli analizować i w dalszej części kodu usuniemy sobie ten zapis. Już wiemy, że poprawnie zaimportowaliśmy nasze dane, więc nasza funkcja print już nam nie jest do niczego na razie potrzebna. Usuńmy ją. Na początku chcielibyśmy napisać funkcję, która będzie potrafiła zamienić każdą liczbę binarną na liczbę w systemie dziesiętnym. Przejdźmy do białej tablicy i przypomnijmy, jak najprościej zamienić liczbę binarną na liczbę w systemie dziesiętnym. Jesteśmy już w białej tablicy. Poza tym otworzymy jeszcze sobie kalkulator programisty, który jest dostępny w każdym systemie Windows. Przełączę się na zakładkę bin, czyli na system binarny i wpiszę sobie jakąś przypadkową liczbę binarną. Niech będzie to liczba 1, 1, 1 0. W systemie dziesiętnym jest to liczba 14, jak widzimy, czyli liczba 1, 1, 1, 0 w systemie dziesiętnym ma wa wartość 14. W jaki sposób ją poprawnie przeliczyć? System binarny to inaczej system dwójkowy, czyli każda cyfra to jest inna potęga liczby 2. Ostatnia cyfra to jest 2 do potęgi zerowej, kolejna 2 do potęgi pierwszej, 2 do potęgi drugiej i 2 do potęgi trzeciej. Nas będą interesowały tylko te cyfry, których wartość wynosi 1, czyli tutaj mamy jedynkę. Tu mamy jedynkę i tu mamy jedynkę. Czyli będę sumował, ile to jest 2 do potęgi pierwszej, dodać 2 do potęgi drugiej i 2 do potęgi trzeciej. 2 do pierwszej to jest 2, 2 do drugiej to jest 4, i 2 do trzeciej to jest 8. Dodając, dostajemy 14. Ten schemat chciałbym właśnie wykorzystać w moim programie Python. Wróćmy do naszego języka programowania Python. Jesteśmy już z powrotem w języku Python. Stwórzmy sobie definicję. def nazwijmy ją sobie binarne na dziesiętne. Jako parametr ta funkcja będzie przyjmowała naszą liczbę binarną. Ja ją po prostu nazwę liczba. dwukropek, enter. Stworzę sobie zmienną pomocniczą x która będzie naszą liczbą w systemie dziesiętnym i przypiszę jej wartość 0. x równa się 0. Stworzę jeszcze jedną zmienną pomocniczą, którą nazwę pom, i ona będzie potęgą, do której będę podnosił naszą liczbę 2. Czyli pom równa się, ta zmienna będzie miała taką wartość, ile mamy cyferek w naszej liczbie binarnej. Czyli len liczba. Funkcja len zlicza ile literek ma nasza liczba. Nasza liczba binarna będzie tekstem. Zatem funkcja len będzie mogła zliczyć ile ona ma literek. Następnie przeiterujemy po naszej liczbie binarnej, która jest tekstem i będziemy szukać tych znaków, które mają wartość 1. Czyli for i in range len liczba. Nasza pętla będzie się wykonywała tyle razy, ile mamy cyferek w naszej liczbie. Jeżeli if liczba na pozycji i tej będzie równa apostrof 1, czyli jeżeli którykolwiek z tych znaków będzie miał wartość 1, Wówczas do naszej zmiennej x przypiszemy zmienną x powiększoną o 2 do potęgi. Dwie gwiazdki oznacza symbol potęgi. Takiej, jaką wartość ma zmienna pomocnicza. Czyli do potęgi pomocnicza pomniejszona o 1. Dlaczego pomniejszona o 1? Oczywiście. Moja liczba binarna jest iterowana od 0, czyli moja potęga będzie o 1 mniejsza niż wszystkich znaków w mojej liczbie binarnej. Aby nasz algorytm działał poprawnie, muszę jeszcze dopilnować, aby potęga mojej liczby 2 zmniejszała się o 1. Pomocnicza równa się pomocnicza minus 1. Możemy to zapisać krócej. Minus równa się 1. Wystarczy teraz zwrócić, jaką wartość ma obecnie nasza zmienna x, czyli return x. Powinniśmy sprawdzić, czy nasz algorytm binarny na dziesiętne działa poprawnie. Wywołajmy sobie funkcję print. I jako argument wywołamy sobie naszą funkcję binarny na dziesiętne. Dla jakiejś wybranej liczby binarnej. Na przykład tą, którą podawaliśmy w naszej białej tablicy, czyli 1110. Uruchamiamy. Jak widzimy, w naszej konsoli prawidłowo zamieniliśmy liczbę binarną na liczbę w systemie dziesiętnym. Liczba 111 w systemie dziesiętnym to jest liczba 14, tak jak to przeliczaliśmy w naszej białej tablicy. Możemy naszą funkcję print pomocniczą. Skasować już wiemy, że nasz skrypt działa poprawnie. Teraz napiszemy sobie kolejną funkcję. Jej zadaniem będzie sprawdzenie, z jakich cyferek różnych składa się nasza liczba w systemie dziesiętnym. DEF. Nazwijmy ją cyfry. Jako argument, ta funkcja będzie przyjmowała naszą liczbę w systemie dziesiętnym. Mają też nazwę liczba, i ona nie ma nic wspólnego z tą zmienną, która jest umieszczona w definicji binarne na dziesiętne, chociaż się nazywają tak samo. Stwórzmy sobie zmienną pomocniczą, którą nazwę zbiór. Ta zmienna będzie zbiorem, która przechowuje tylko unikalne wartości, czyli takie, które się nie powtarzają. Dlatego wywołam sobie tutaj funkcję SET. Ta funkcja zapewni mnie, że w tym zbiorze będą tylko unikalne wartości, czyli takie, które się nigdy nie powtarzają. Teraz będę tak długo wykonywał nasze działanie, dopóki moja liczba będzie miała jakieś cyferki. Nie wiem, jak duża to będzie liczba, czy będzie się składała 10 cyferek, 5, 3 czy 2. Dlatego najwygodniej byłoby teraz skorzystać z pętli while. While, czyli wykonuj tak długo, dopóki liczba jest większa niż 0. Stworzymy sobie kolejną zmienną, którą nazwę cyfra. I to będzie zmienna odpowiedzialna za kolejne cyfry z mojej liczbie w systemie dziesiętnym. Czyli cyfra równa się. Będzie ona przechowywała wartość dzielenia modulo 10 naszej liczby, dzięki czemu oderwiemy sobie ostatnią cyfrę tej liczby, czyli liczba modulo, czyli symbol procenta 10. Mamy już ostatnią cyfrę naszej liczby, możemy ją dodać do naszego zbioru, czyli zbiór.append cyfra. Powinniśmy teraz pomniejszyć naszą liczbę, w systemie dziesiętnym, usuwając z niej ostatnią cyfrę. Można to zrobić poprzez dzielenie całkowite przez 10. Czyli liczba równa się liczba. Dzielenie całkowite to są dwa ukośniki 10. Możemy to zapisać krócej. Ukośnik, ukośnik równa się 10. Nasza funkcja może teraz zwrócić zawartość swojego zbioru, który się nazywa zbiór. Return zbiór. Sprawdźmy, czy nasza funkcja działa poprawnie. Czyli print cyfry. No weźmy sobie jakąś liczbę. 1, 2, 2, 0, 3, 7, 7, 4. Uruchamiamy. Jak widzimy, w rezultacie dostaliśmy tylko unikalne cyfry tej liczby. Jest tutaj cyfra 0, 1, 2, 3, 4 i 7. Czyli, jak widzimy, nasza funkcja cyfry poprawnie wyszukuje w naszej liczbie cyfry, z jakich ona się składa i są one unikalne. Możemy usunąć naszą funkcję pomocniczą print. Mamy już napisane odpowiednie funkcje. Pora je teraz wykorzystać na naszym pliku przykład txt. Czyli teraz przeiteruję sobie po wszystkich wierszach mojego pliku tekstowego. Każdy z tych tekstów jest liczbą binarną. Przekonwertuję każdą liczbę binarną na liczbę w systemie dziesiętnym. Później będę sprawdzał, czy nasza liczba w systemie dziesiętnym posiada jakieś zera. Jeżeli będzie posiadała, to nie będę jej liczył. A jeżeli nie będzie posiadała, to wówczas zliczymy sobie ile takich liczb mamy w naszym pliku przykład txt, czyli for wiersz in wiersze dwukropek. Taka pętla przeiteruje nam po wszystkich elementach naszej tablicy wierszy. Oczywiście przypominam, że nasze wiersze posiadają te nieszczęsne białe znaki ukośnik n. Obiecam, że się ich pozbędziemy. Zrobimy to teraz. Czyli wiersz równa się wiersz.strip. Funkcja stript usuwa białe znaki z naszego tekstu. Zanim będziemy kontynuować dalej pisanie tej pętli, powinniśmy wcześniej przygotować jakieś zmienne, które będą zapamiętywały, ile takich liczb jest, które nie posiadają zer. Dodajmy sobie tę zmienną pierwszą nazwę ilość. Ta zmienna będzie mi zliczała, ile jest liczb w systemie dziesiętnym, które w swojej budowie nie posiadają cyfry 0. Stworzę sobie jeszcze jedną zmienną, którą nazwę liczba, i będzie ona zapamiętywała tą liczbę, których suma cyferek jest maksymalnie duża. Czyli nazwę ją maks liczba. I przypiszę jej też wartość 0. Enter. Możemy kontynuować pisanie naszej pętli. Stworzymy sobie kolejną zmienną, która będzie zapamiętywała wynik funkcji binarne na dziesiętne. Nazwę ją dziesiętna. Czyli binarne na dziesiętne. Jako argument będę przekazywał tej funkcji liczbę binarną. Ta liczba jest zapisana pod zmienną wiersz. Stworzę kolejną zmienną, która będzie przechowywała różne cyfry, z jakich składa się moja liczba. Nazwę ją różne. Cyfry. Jako argument będę przekazywał tą zmienną właśnie dziesiętna. Stworzę sobie kolejną zmienną, którą nazwę 3. I będzie ona odpowiedzialna za to, żeby sprawdzać, czy w moim zbiorze różne znajduje się cyfra 0. Jeżeli nie znajdzie tam cyfry 0, będziemy mogli zliczać taką liczbę. Czyli czy równa się 0 not in różne. Taki zapis sprawdza czy 0 nie znajduje się w zbiorze różne. Jeżeli się nie znajduje, zmienna czy zwróci nam wartość prawda. Czyli jeżeli czy równa się 1 Wówczas możemy liczyć taką liczbę, czyli ilość plus równa się 1. Stwórzmy zatem jeszcze jedną zmienną pomocniczą, która zapamięta, co to za liczba, której suma cyferek różnych jest największa. Nazwijmy ją sobie wynik i przypiszmy jej wartość 0. Znajdźmy tą liczbę, których suma cyferek różnych jest największa jeżeli suma różne jest większa niż max liczba czyli sprawdzamy czy suma cyferek z naszego zbioru różne jest większa niż wartość maksymalna a na pewno taką znajdę jeżeli tak będzie to wówczas moja zmienność maksymalna liczba Musi mieć taką wartość, jaką obecnie ma suma różnych. I wówczas będzie to ta liczba, których suma cyferek jest największa, czyli wyniki równa się ta liczba, która obecnie jest sprawdzana, czyli wynik zmiennej dziesiętna. Mamy już potrzebne rozwiązanie. Możemy je teraz wywołać w naszej konsoli. Print. Interesuje nas ilość liczb, które nie mają zera, czyli ilość. I interesuje mnie ta liczba, których suma cyferek jest maksymalnie duża, czyli chodzi mi o zmienną wyniki. Czyli print wyniki. Uruchamiamy. Sprawdźmy, czy nasze rozwiązanie jest zgodne z tym, co było podane w treści zadania. Jesteśmy już w treści zadania i jak widzimy, w pliku przykład.txt jest 81 takich liczb, które nie posiadają zera w swoim zapisie. I liczba 895 to jest ta liczba, których suma cyferek jest maksymalnie duża. Powinniśmy to sprawdzić jeszcze dla pliku anagram.txt. Aby to zrobić, musimy podmienić. Nazwę pliku, przykład TXT, na kolejny plik, który nazywa się anagram TXT. I uruchamiamy jeszcze raz. Sprawdźmy, czy nasze rozwiązanie jest zgodne z odpowiedziami. Jesteśmy już w odpowiedziach. Jak widzimy, 728 jest takich liczb i jest to liczba 7896. Czyli poprawnie rozwiązaliśmy nasze zadanie. Mam nadzieję, że wszystko było warownie wyjaśnion. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.